Często powtarzacie, że w hokeju w poszczególnych meczach decydują detale, zwłaszcza gdy spotykają się dwie bardzo podobne poziomem drużyny. Dzisiaj w drugim meczu tej serii detale zaważyły na korzyść rywali. Jak myślisz, dlaczego?
Ciężko powiedzieć dlaczego, no ale tak jak mówisz, na pewno zadecydowały detale. Gdzieś tworzyliśmy sytuację w porównaniu do tego pierwszego meczu, dzisiaj zagraliśmy lepiej, weszliśmy lepiej w ten mecz, ale gdzieś zabrakło tej konsekwencji i zabrakło tych detali. Gdy przy wyniku 2-2 mieliśmy kilka sytuacji dogodnych, mogliśmy strzelić bramkę, niestety dostajemy karę jedną, drugą, gramy w osłabieniu i tracimy tą bramkę. Podobnie było z drugą bramką dla Oświęcimian, więc nic, no taki jest playoff, decydują detale i my dzisiaj w tych detalach byliśmy słabsi. Widać, że Oświęcimianie odrobili lekcję, jeśli chodzi o te mecze z sezonu zasadniczego i już tak łatwo nam nie dają tworzyć tych sytuacji ofensywnych, ale nic, playoff trwa dalej, oni obronili się w domu, teraz czas na to, żebyśmy zmienili miejsce na Tychy.
Dzisiaj często rywale dochodzili do sytuacji, gdzie wyprowadzali kontrataki. Dlaczego wam się takie błędy przytrafiają? Czy to jest rozluźnienie? Nie wiem, rywale czytają tą waszą grę?
Bardziej bym chyba stwierdził, że to nie jest rozluźnienie, a bardziej to jest chęć szybkiego odrobienia strat, bo gdzieś stracimy bramkę na 1-0 i gdzieś niepotrzebnie moim zdaniem na hura, kolokwialnie mówiąc, chcemy to jak najszybciej odrobić, a niestety no, mecze w playoffach wygrywa się konsekwencją, solidną grą od pierwszej do ostatniej minuty, bo taki szarpany hokej no, nie jest niczym dobrym. Takie spotkania można wygrywać w sezonie zasadniczym, ale w playoffie ważna jest ta właśnie konsekwencja i dyscyplina od pierwszego gwizdka do ostatniego. I wydaje mi się, że w tych dwóch meczach gdzieś nam tego zabrakło. Graliśmy troszeczkę sinusoida, były momenty super, były momenty gorsze, były momenty słabe i to chyba musimy wyciągnąć wnioski na tę rywalizację do Tychów.
Te dwa mecze przegraliście pod względem mentalnym?
Nie, nie powiedziałbym, że pod względem mentalnym. Przegraliśmy detalami, no taki jest playoff. No, dwie wyrównane drużyny, spotykamy się z drużyną, która zdobyła wyższą pozycję w sezonie zasadniczym, więc jakby tutaj wydaje mi się, że to nie jest z perspektywy mentalnej, to jest w perspektywie detali, jakichś sytuacji, dochodzenia do akcji w walce przy bandzie, bo to tak jest hokej w playoffie, że czasami A gdzieś walka przy bandzie może dać zawodnikowi sytuację sam na sam, tak jak widzieliśmy ostatnią bramkę, którą tracimy też, gdzieś kreujemy kontratak, a jakieś niepowodzenie i Unia strzela bramkę na 4-2, więc nic jeszcze nie straconego. My musimy wyczyścić głowy, dostaliśmy troszeczkę tutaj kubeł zimnej wody na głowę i wracamy do Tychów. Liczymy na naszych kibiców. Tutaj w Oświęcimiu dwa mecze, pełna hala, liczymy na to, że w Tychach będzie podobnie i niesieni dopingiem naszych kibiców wyrównamy stan rywalizacji.
O tych meczach mówi się, że to jest święta wojna. Na lodzie było to widać, bo często dochodziło do takich spięć. One was motywują czy wyprowadzają z równowagi?
A ciężko powiedzieć, no to jest play-off, wiadomo, że tutaj się zrobi wszystko, tutaj wsadzi się głowę tam, gdzie niektórzy by nawet kija nie wsadzili, więc na tym polega play-off, że tu się nie odpuszcza, tu się walczy, tu nawet czasami gdzieś ten rozsądek podpowiada, żeby zostawić, ale gdzieś to gorące serce idzie za tym, że ta walka jest i z jednej, i z drugiej strony. I wydaje mi się, że to też nakręca i zawodników, a zarazem też kibiców, a dzięki temu mamy interesujące, emocjonujące widowiska.
Pod względem takim sportowym, no to Unia chyba wyciągnęła wnioski z tych meczów z wami w sezonie zasadniczym. Wy chyba musicie wyciągnąć wnioski z tych dwóch meczów, bo patrząc właśnie przez pryzmat całego sezonu, Unia zrobiła chyba krok naprzód, a wy gdzieś tam chyba stoicie w miejscu w porównaniu z tym ostatnim meczem, z tym rywalem.
Tak, no wiadomo, no, wygraliśmy więcej spotkań w sezonie zasadniczym, licząc też finał Pucharu Polski. Tu mówię, to jest takie mało obiektywne rozliczanie, sezon zasadniczy rządzi się innymi prawami, tutaj przygotowuje się stricte pod już jednego przeciwnika z play-off, jakby zakładanie przed stanem, przed tą serią, że jesteśmy murowanym faworytem, bo wygraliśmy z Unią 4-5 razy, jest błędnym myśleniem i wszystkich od tego odwodzę, po prostu wszystko jest w nas. Musimy grać i wygrywać, grać, starać się i walczyć na lodzie, a to, co było w sezonie zasadniczym, to bym do tego jakiejś większej uwagi nie przykuwał. Tak samo Oświęcimianie, tak samo my chcemy wygrać, każdy z nas przygotowuje się stricte pod jednego już rywala, jak graliśmy z Sanokiem, oglądaliśmy wideo, trenowaliśmy pod nich, teraz gramy z Unią Oświęcim, robimy tak samo i domyślam się, że przeciwnicy robią to samo, więc jakby to już playoff to jest oddzielna część sezonu.
Stan serii może nie jest jeszcze beznadziejny dla was, ale chyba teraz po prostu musicie wygrać kolejne spotkanie, żeby nie być już naprawdę na granicy tego odpadnięcia.
Tak jak mówię, Unici obronili się w domu, jedziemy do Tychów, nic więcej.